Dobry wieczór. Zapraszam do kolejnego odcinka Trudnych Pytań, Trudnych Odpowiedzi. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy bycie dobrym człowiekiem się opłaca? To pytanie od wieków nurtuje filozofów, etyków i każdego z nas w codziennym życiu. W świecie pełnym rywalizacji, materializmu i dążenia do sukcesu, bycie dobrym człowiekiem bywa postrzegane jako słabość lub coś, co może przynieść straty. Ale czy to rzeczywiście prawda? Czy dobroć wobec innych i działanie w zgodzie z wartościami moralnymi przynosi korzyści? Spróbujmy dokładnie przeanalizować ten temat, uwzględniając różne perspektywy i poszukać rozwiązań, które mogą pomóc w praktykowaniu dobroci. Czym jest bycie dobrym człowiekiem? Oznacza postępowanie w sposób zgodny z wartościami, takimi jak uczciwość, empatia, współczucie, pomoc innym i sprawiedliwość. Dobroć nie polega jedynie na dużych gestach, to także drobne, codzienne działania, życzliwość wobec sąsiada, wsparcie kolegi z pracy, czy powiedzenie dziękuję i przepraszam. Bycie dobrym człowiekiem wiąże się z podejmowaniem decyzji, które nie zawsze są łatwe, ale zawsze są zgodne z naszym wewnętrznym poczuciem moralności. Dlaczego czasem uważamy, że bycie dobrym się nie opłaca? Żyjemy w społeczeństwie, które często promuje agresję, przebiegłość i dążenie do celu za wszelką cenę. W takim kontekście ludzie, którzy stawiają na uczciwość i dobroć, mogą być postrzegani jako naiwni. Dobroć rzadko przynosi natychmiastowe efekty, w przeciwieństwie do działań egoistycznych, które mogą zapewnić szybkie korzyści materialne lub zawodowe. Bycie dobrym często wymaga cierpliwości i długoterminowego podejścia. Dobrzy ludzie bywają wykorzystywani przez osoby, które postrzegają ich jako łatwy cel. To może prowadzić do rozczarowania i poczucia, że dobroć nie przynosi nic poza stratami. Wiele działań wynikających z dobroci pozostaje niezauważonych lub niedocenionych. Ludzie często oczekują wdzięczności za swoje dobre uczynki, a kiedy jej brak, mogą poczuć się zniechęceni.
Czy bycie dobrym człowiekiem naprawdę się opłaca? Mimo wymienionych trudności, bycie dobrym człowiekiem przynosi wiele korzyści, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Są to korzyści emocjonalne i psychiczne. Spokój sumienia, postępowanie zgodnie z własnymi wartościami daje poczucie wewnętrznego spokoju i harmonii. Dobroć sprawia, że czujemy się w zgodzie z samym sobą. Kolejne to poczucie sensu. Działania na rzecz innych nadają życiu głębszy sens. Pomoc innym może być źródłem satysfakcji i radości. Następne to redukcja stresu. Badania pokazują, że pomaganie innym i okazywanie empatii obniża poziom stresu, a nawet wpływa na poprawę zdrowia fizycznego. Też ważne jest budowanie relacji międzyludzkich. Zaufanie. Dobroć buduje zaufanie, które jest fundamentem trwałych i wartościowych relacji. Ludzie chętniej nawiązują relacje z osobami, które są uczciwe i życzliwe. Kolejne to wsparcie w trudnych chwilach. Dobre relacje, które budujemy dzięki swojej dobroci, mogą przynieść wsparcie, kiedy sami znajdziemy się w potrzebie. Kolejne to korzyści społeczne. Lepsze środowisko. Działania dobrych ludzi wpływa na poprawę jakości życia w społecznościach. Jeden dobry uczynek może wywołać efekt domina, inspirując innych do podobnych działań. Dobroć może inspirować innych do działania. Bycie dobrym człowiekiem daje przykład młodszym pokoleniom, które kształtują swoje wartości na podstawie naszych postaw. Wbrew pozorom dobroć może prowadzić do sukcesu zawodowego i osobistego. Ludzie ufają osobom uczciwym, co przekłada się na większe szanse na współpracę i budowanie trwałych, owocnych relacji. Więc jak być dobrym człowiekiem i czerpać z tego korzyści? Przede wszystkim bądź dobry, ale postaw granice. Dobroć nie oznacza pozwalania innym na wykorzystywanie. Ważne jest, by pomagać z głową i umieć powiedzieć nie, kiedy ktoś nadużywa naszej życzliwości. Drugie to nie oczekuj wdzięczności.
Dobroć traci na wartości, jeśli oczekujemy w zamian pochwały czy uznania. Warto skupić się na samym akcie pomagania, a nie na korzyściach, jakie możemy z tego wynieść. Kolejne to rozwijaj empatię. Zrozumienie perspektywy innych ludzi pomaga działać w sposób bardziej świadomy i skuteczny. Empatia wzmacnia nasze relacje z innymi. Kolejne to znajdź równowagę. Bycie dobrym człowiekiem nie oznacza rezygnacji z własnych potrzeb. Ważne jest, by dbać o siebie i swoje granice, jednocześnie pomagając innym. Kolejne to działaj konsekwentnie. Dobroć to nie jednorazowy akt, ale styl życia. Regularne, drobne akty dobroci mają większy wpływ na nas i na nasze otoczenie niż pojedyncze wielkie gesty. Kolejne to otaczaj się dobrymi ludźmi. Przebywanie wśród osób, które wyznają podobne wartości, wzmacnia w nas chęć działania w sposób dobry i uczciwy. Podsumowując, bycie dobrym człowiekiem naprawdę się opłaca. Choć nie zawsze w sposób oczywisty i natychmiastowy. Dobroć przynosi wewnętrzny spokój, buduje trwałe relacje i poprawia jakość życia. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jak zwykle proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I bardzo proszę o pozostawienie komentarzy, pytań, propozycji na nowe odcinki. I zapraszam jutro o godzinie 22 na trudne pytania, trudne odpowiedzi. A dzisiaj się żegnam z Państwem, życząc spokojnej nocy. Dobranoc, mówiła Ewelina Ebenberger.